Mamy trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy przejechane. Od naszego ostatniego spotkania minęło już trochę czasu. W tym czasie tutaj mamy listę rzeczy, które były do zrobienia. I już w poprzednim odcinku popełniłem błąd i dopiero go zauważyłem. No i powieliłem go tutaj, bo widać, że poprawiałem. Nie dwieście sześćdziesiąt, a trzysta sześćdziesiąt. W poprzednim filmiku są błędy. Więc e, ostatnio było coś takiego, że wymieniłem parownik i nadal szarpało, prawda? I w tym momencie się rozstaliśmy. No więc yy, okazało się, że to były świece i przewody. Po prostu yy, wymagały wymiany i to powodowało, że był słaby zapłon. Sprzęgło, skrzynię, yy, to było zaplanowane, miałem to z tym robić yy, porządek. Sprzęgło wymieniłem. Tu są ceny tych części, które musiałem, e, musiałem zakupić. Sprzęgło razem ze wysprzęglikiem, z tymi różnymi potrzebnymi rzeczami kosztowało siedemset osiemdziesiąt. Olej w skrzyni trzeba było wymienić, sworzeń wahacza, bo się okazało, że był zjechany, to było nieplanowane. Ehm, też wentylator, ale tutaj no, widzicie, że zostało to rozbite na dwa, bo musiałem jechać, nie mogłem czekać, aż mi to zrobi, więc musiałem zabrać samochód na dwa tysiące, a potem dopiero wrócić i dokończyć robotę. W każdym razie to są ceny wszystkich części, które były robione. Wentylator przestał działać, to znaczy nawiew. Raz działał, raz nie. Prawdopodobnie dałoby się go naprawić, ale został wymieniony, bo mechanik stwierdził, że jest za duże ryzyko, bo to trzeba było całą deskę wykręcać, więc no bawienie się w, w rozkręcanie ponowne no byłoby bez sensu, więc trzeba było go wymienić, ten wentylator. Części potrzebne do rozrządu pięćset pięćdziesiąt, yy, olej plus filtry sto sześćdziesiąt, no i co? I co tam jeszcze było? A, uszczelka pod zawory, bo jak robił mi regulację zaworów, to trzeba było uszczeleczkę mm, wymienić. No i tak sporo taniej niż w serwisie autoryzowanym. W każdym razie yy, sprzęgło mi wymienił ze wszystkim. Skrzynię miał mi wymieniać, szukaliśmy skrzyni. Okazało się, że skrzynia była bardzo droga do tego akurat modelu, więc yy, po prostu na, naprawił ją. Yy, zrobił yy, prawdopodobnie synchronizatory, bo zgrzytała. Więc zrobił mi synchronizatory. Właśnie zapomniałem się go dopytać dokładnie, co tam się wydarzyło i co on tam w niej robił. W każdym razie skrzynia działa teraz już bez zarzutu, sprzęgło działa bez zarzutu. Zawory wymienione już przestały kłapać.
Ehm, rozrząd też przy trzystu sześćdziesięciu czterech, filtry, olej, yy, i ten nawiew, wentylator. Potem przy trzystu siedemdziesięciu spaliła mi się żaróweczka prawa przód H cztery. O, tak. Mm. A, i jeszcze opony wymieniałem. Tu nie napisałem, ale wymieniłem oponę. Zaraz wam pokażę. Właśnie przy trzystu siedemdziesięciu jakoś tam mniej więcej była ta opona do wymiany. No i wczoraj mi padł akumulator. Także tyle, tyle, do, tyle było do zrobienia. Także trochę się dzieje, trochę się dzieje z Dacią. Nie ma tak, że idzie eksploatacja bezproblemowa. Eee, tu zerkniemy teraz. Pokażę wam eee, oponę, którą właśnie wymieniłem. O, to ten nawiew. Nawiew wymieniony, ten stary jest tutaj. O, to jest ten stary nawiewik. Niestety pozostałe części przesiusiał mechanik. Nie włożył mi do bagażnika i nie, i nie mam ani e, tego sprzęgła, ani tych wszystkich rzeczy, co, co były wymieniane. E, tutaj mam e, za to przewody. Przewody w takim stanie nie najlepszym były. Tak. Tam się gdzieś były, z, z tego co mi się kojarzy. No, to ostro złapcie, kurczę. Tak. No i świece były pozalewane dosyć mocno, więc to nie miało prawa działać. No, gdzieś tu. Mm. No, tam widać było, że nie pali dobrze, nie? Tu nie mam, nie wiem gdzie jest czwarta. Ta jest, była tak, z, o, ta jaka była upalona, pierdzielona, no, także, no, strasznie, strasznie. W każdym razie zostało to zrobione i silnik zaczął działać. To jest mój akumulator, który ma niecały rok, także firma firmą, ale niecały rok i padł akumulator. Przejechał na nim samochód sto dwadzieścia tysięcy, sto dwadzieścia parę, no. A to jest oponka, hić, hit, hicior. Oponka to jest hicior. Z oponą y, przyjechałem, bo właśnie widzicie, tu wjechałem na jakiegoś, na jakąś śrubę, na jakiegoś wkręta wjechałem. Tam zaraz będą dwa jeszcze gdzieś. Nie widzę. Gdzieś, gdzieś był. A, tu jeszcze wjechałem, także tu, no także trochę mi wy, wychodziło powietrze. I łudziłem się jeszcze, że ta opo- opona jest do naprawy, natomiast zobaczcie, co tu się dzieje.
Jak była napompowana, było jeszcze lepiej widać, jak druty wyłażą. Dosłownie druty wyłaziły mi z niej. Bo kaleczyłem się, jak ją ściągałem, jak ją niosłem. Także opona śmietnik totalny. To jest naleweczka. No nie wytrzymała za długo, ale kosztowała za to tanio. Fakt, że ja tutaj jest trochę, o, nawet przez to, że mi schodziło powietrze, to ona się tutaj tak trochę naruszyła. No ale największy hit to ten, kurczę, to to. Przy nap-, jak ją napompuję, to może kiedyś wrzucę, jak wyglądała napompowana. To w każdym razie wymieniłem na kolejną, bo miałem cztery, miałem cztery te oponki. Dwie już zniszczyłem, dwie zostały. No ale za to tanie były i z felgami od razu. Natomiast moje Hankoczki, które użytkuję od trzydziestu paru tysięcy chyba, bo one piszą, właśnie muszę sprawdzić. O, mm, nie, no nie były jakoś bardzo dawno wymieniane. W każdym razie ee, heh, średnie te opony są, powiem szczerze. Nie wziąłbym ich drugi raz. Eee, na deszczu wcale nie są jakieś rewelacyjne. Ślizgają się. Myślę, że na deszcz lepsze są wielosezonówki. Natomiast wielosezonówka na zimę trochę jej okno pracy jest jakby trochę za nisko i nie trzyma, nie trzyma na takim porządnym śniegu, czy nawet na lodzie. Nie bardzo trzyma e, taka opona, więc, e, więc na zimę zimówka nie bardzo, ale na jesień, e, znaczy na zimę wielosezonówka nie bardzo, natomiast na jesień bardzo dobrze. Mm, <laughs> no a e, no chyba tyle dzisiaj, co miałem do powiedzenia. Co jeszcze muszę zrobić? No a no właśnie, w tej chwili przeciągnąłem trochę wymianę oleju, bo miałem, no nie mogłem po prostu samochodu zostawić. Więc on y, ma w tej chwili przejechane już mm, siedemnaście, siedemnaście tysięcy na tym oleju i no muszę się umówić na wymianę. Eee, no ale właśnie, ciężko mi auto odstawić, bo po prostu muszę nim jeździć, ale no dobra. Zrobię to niebawem. Eee, no i chyba tyle na dzisiaj, co miałem do powiedzenia. Podsumowanie zrobię, no ale mm, ciężko mi się zebrać. <laughs> Do zobaczenia kolejnym, w kolejnym odcinku.